Małe cuda.
Dlaczego muszę mieć nowe buty? Czy to nie jest głupie? Kocham swoje stare buty. Są jak moi przyjaciele. Są zapisem mojej historii. Były ze mną w każdym miejscu. Utrwaliły każdy mój krok.
Raju, Tony, nigdy w taki sposób nie myślałem o butach. Masz rację, Tony. Moje buty to miniaturowe muzeum historii natury. Co za kolekcja! Im bliżej im się przyjrzeć, tym więcej można znaleźć.
Mokry liść brzozy. Musiałeś chodzić po zagrodzie dla gęsi.
Tak! A tu mam kiełkujący żołędź.
To pewnie z kałuży po deszczu.
I zobacz, domowej roboty ostra pineska, która zaraz przebije mi podeszwę. Wayne.
Wayne!
Toni, przygotuj się, kochanie. Chodź, Toni, szybciutko nałóż flagę. Dużo lepiej. Nie chcemy, żeby coś ci się stało, prawda?
Cześć, Luszyn. Na razie.
Tak, cześć. Im bliżej się przyjrzeć, tym więcej można zobaczyć. Niesamowite! Nie sądziłem, że obuwie jest takie... niezwykłe. Zupełnie jakby buty potrafiły oddać cały złożony charakter swoich właścicieli. Trzeba to lepiej zbadać. Mam!
A, o. Ej!
E, e, dzięki! Fascynujące! Czyste zło. <coughs> Niesamowite!
O, co ty tu robisz z moimi szpileczkami?
E, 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 prowadzę badania nad obuwiem.
Badania? Jakie badania miałeś na myśli?
E, badania behawioralne. E, e, naukowe badania nad... E,
Och, już rozumiem. Do szkoły.
no właśnie. Mo- możesz mi wyjaśnić, po co nosisz wysokie obcasy?
Wysokie obcasy, synku, mają za zadanie chronić ludzi przed brudem i zarazkami żyjącymi na ziemi. Są nie tylko modne, ale też praktyczne i higieniczne.
Kiedy ostatni raz myłeś ręce, młodzieńcze?
Eee...
Tak myślałam. Wyjdź mi stąd już! Wyjdź! Wyjdź!
Hejka, Tony!
Hej!
Witaj, Tony. O, nowe buty!
Z drugiej ręki.
Ładne, jak się błyszczą. Kochanie, chodź zobaczysz nowe buty Toniego.
O, tak! I są takie czyściutkie. I niebieściutkie.
Ta? Co to, lalkowe?
Tak.
<laughs>
E, daj spokój, Tony. Nie są takie złe. Chyba.
Nie chodzi o nowe buty, tylko o coś znacznie gorszego.
E, gorszego niż twoje buty? Na przykład co takiego powiedz?
Ja się kurczę.
E, przecież to niemożliwe. Skąd taki pomysł?
Uważaj. Widzisz, moja flaga zawsze zahaczała o framugi drzwi.
Stań na palcach i spróbuj jeszcze raz.
Ta, jasne, nie ma sensu. Znam prawdę. Ja się kurczę.
Tony, myślisz, że pewnego dnia będziesz taki mały, że zupełnie znikniesz i nic już?
Puk, puk. Ja. Cześć, chłopaki! Chyba mam coś w sam raz na mały problem wzrostowy Toniego. Proszę, pozwólcie ze mną.
A to co?
To jest wydłużacz ciała. Zrobiłem go dla ciebie.
Wygląda jak średniowieczne narzędzie tortur.
Tak. Ale nie jest! Dobra. Ha, wskakuj, Tony. Dodałem materac, żeby ci było wygodniej. Ha, połóż się, a ja cię przypnę i pokręcę małą korbką, żebyś się wyciągnął. E, to znaczy urósł.
Jak na torturach.
Wcale, że nie! Nie.
Czy stąd wziąłeś ten pomysł, Wayne?
Tak.
To księga tortur!
Niech ci będzie, mądralo. Masz rację.
Słuchajcie, trochę mi tu niewygodnie.
Mamo, tato, szybko!
O co chodzi, Luszyn?
O nic.
No, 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 Wayne. <laughs> Świetne łoże tortur. E, sam to zrobiłeś?
Tak, tatusiu?
<laughs> Co za mądry chłopiec.
Czujesz się wyższy?
Nie.
Zaczekaj, mam fantastyczny pomysł. Wysokie obcasy. Będziesz wyglądał w nich na wyższego, zanim nie powstrzymamy twojego kurczenia. Raju, jesteś wyższy niż kiedykolwiek.
Ojejku. To wszystko nie zda się na nic.
Tylko się nie łam. E, zaraz je czymś wypchamy. No proszę, makulatura. I jak się czujesz?
Jak nowy człowiek. O!
Chodźmy, Tony. Pójdziemy gdzieś, gdzie w spokoju poćwiczysz chodzenie w nowych butach. Mama mówi, że wysokie obcasy mają chronić ludzi przed zarazkami z ziemi.
Wspaniale. Ale jak utrzymać równowagę?
E, lepiej wracajmy.
Tony Parsons! Natychmiast zdejmuj moje szpilki!
Tak, proszę pani. O, o, ale mnie bolą kostki.
Jak ja teraz doczyszczę te buty, Luszynie Cramp? Na podeszwie jest trzycentymetrowa warstwa błota!
Aż trzy centymetry?
I to w jedno popołudnie.
Popatrz na stare buty.
Tak, mają całkiem grubą warstwę.
Historii.
I trochę błota.
Jest tego co najmniej ze cztery centymetry. Ty się wcale nie skurczyłeś. Tylko zabrakło ci kilku centymetrów błota na podeszwach.
No chodź, zabłocimy moje nowe buty.
Tak, to będzie bułka z masłem.
Luszyn, a dokąd ty się wybierasz? Luszyn! Nie chcę cię więcej widzieć w moich szpilkach! Luszyn!
Słyszałeś, Lalusiu?
To samo dotyczy ciebie, Wayne.
Co? Nie noszę babskich butów! Nigdy nie włożyłem twoich butów!